Witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Assassin's Creed Am Am American Wasteland. Chciałem powiedzieć w ogóle co? Skąd mi American Wasteland? <laughs> Gdzie mi się Alan Wake jakiś włączył? Tam był American Nightmare bodajże. Assassin's Creed Freedom Cry, gdzie zostały nam dwie jakby lokacyjki, które chcę odwiedzić, czyli tą wysepkę, zdobyć to jeszcze i wracamy na misję główną i mamy wszystko ogarnięte, co chciałem. Całą mapę tych tam z ork, nie, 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 nie ma sensu ich łapać, wiecie?
Mains out! Let's go!
Nie ma tu żadnych nagród za to.
Crowd it all on!
Ja jestem takim, że no musi mieć cel większy w danej rzeczy, żeby coś było z tego. W ogóle jesteśmy bogaci, jak wiecie. Mamy pięćdziesiąt kafli. Właśnie mam więcej życia na statku? Mam. Kurde, dawać mi metal. Tam jest metal, ale mało. Nie chce mi się też podbijać statków. Wolałbym wlecieć, <laughs> wlecieć w statek i go mieć. No nic, polećmy sobie tutaj. Zdobyć skrzynkę prawdopodobnie, a może jakiś sekret. Chociaż sekretów już chyba nie ma żadnych.
We're bearing hole in the stunsails!
Oczywiście, że przypierdzieliłem tutaj sobie. Ja bym nie przypierdzielił statkiem. Statek? Zbliża się też niedługo godzina, po której będę robił shorty. Tak, wróciłem do shortów dziś wczoraj. Ciężko się robi te shorty niekiedy, bo mój jednak telefon ma problemy. Ten, mam stary telefon, jak mówiłem, nowy zalałem. <laughs> W jakichś tam odcinkach mówiłem to. I tak, jest ciężko, ale robię to, żeby, wiecie, podtrzymywać tą żywą część kanału, żeby była. <laughs> Tak, podtrzymuję to dzięki temu. Ale czy ja tutaj się, kurde, będę droczył? Mam łódź. Tak, chcę to robić właśnie dlatego. Ja czuję, że dzięki temu, wiecie, podtrzymuję jednak to. Że wszystko idzie jako tako fajnie do przodu.
Get the mains free! Studs out! Let's get moving!
Wiecie, jakieś tam wyświetlenia się pojawiają, ludzie przychodzą i więcej was jest ze mną. Fajna ma mała reklama, gdzie ja nie daję zagrajmy wy w tytule i to ja wiem, że to jest duży taki anty, wiecie, antywyświetle, <laughs> antywyświetlacz, bo kurna wtedy nikt nie widzi, że Bizonek Pro wrzucił film, no ale ja nie lubię po prostu zagrajmy wy, ja mi się bardziej podoba, jak jest nazwa, ładnie napisane i kurde, estetyka w tym stylu mi się bardziej podoba. Kiedyś pisałem zagrajmy wy i wiem, że miałem wtedy większe, jakby lepiej było widoczne moja seria, ale to już nie te czasy.
Fire!
Ciekawe, jakbym strzelił w tą... Spokojnie, jakbym strzelił w to miejsce, czym zapierdzielił wszystkich, <laughs> którzy tu są.
Fire! Fire!
Ale po tej lokacji skakujemy w misję główną już dzisiaj.
Douse the gallants and royals!
Nie wiem, ile nam zostało tak naprawdę, ilościowo. Biega, <laughs> biegnę typek z maczetą. Uwaga. Angielskie marzenie. Tego typa tam nie zabiję. Ich fajnie można podejść, ale nie z tej pozycji, jak ja jestem.
Attendez, je n'ai rien à voir avec ça. Non, non, je suis pour rien, moi. Pitié.
Ciekawe, nie zauważył nasz, nas.
Je vous le...
Là, tu rêves, l'ami.
Right away.
Viens ici. Ah, tant pis. Ça va aller vite. C'est bon. Ramenez cet esclave. Tu penses pouvoir nous échapper?
Nie mordują ich!
Dobra, to się tak w ogóle głośno zrobiło, a nie wszyscy wiedzą. G G. Mamy to.
You need to find a place to hide until nightfall.
Ej, nie było tak źle. I chyba mamy nawet wszystkie ulepszenia zdobyte. Tak, dodatkowa amunicja, no jeszcze nie mamy terematy, ale to jest, wiecie, mamy chyba i tak najlepszy pałasz. Nic, została nam misja główna. Nic innego do roboty nie mamy. Byś się, kurde, mógł Kenwayowi pochwalić, jaką żeś, kurde, majańską maczetę znalazł. Piękne miejsce, piękne. Teraz dajcie mi skrzyneczki. A przy okazji zdejmiemy sobie jeszcze tą. Ale powiem wam, że dzisiaj byłem naprawdę zmęczony. Po pracy zaczyna się robić też ciepło. Niezbyt fajnie. U mnie w pracy jak jest ciepło, to jest cholernie ciepło. Niezbyt miła atmosfera przez to się dzieje. Wiadomo, też są nerwy wtedy w pracy dla, między ludźmi. No ja mam jakoś sobie radzę, mam spokój, ale jednak no jest dużo pracy. Jest jeszcze środek tygodnia, to nie jest tak, wiecie, że jutro już mam wolne. Nie wiem, chciałem iść jeszcze w weekend, ale czy taka pogoda mi sprzyja? Z jednej strony chcę, potrzebuję też zrobić kilka rzeczy w pracy, potrzebuję też pieniędzy ogólnie, więc jedno z drugim się łączy. Jak mam szansę zarobić. Z drugiej strony ja mam ochotę, mam ochotę sobie posiedzieć w domu, odpocząć jeden weekend, bo tak to cały czas chodzę do tej pracy, coś robię. Jestem zajęty.
Więc mówię, nie zawsze mi się wszystko wszędzie chce, ale czasami trzeba przeboleć, nie? Czy ty możesz, Adewale, jakoś tutaj wyjść z tego? Ale żyćka masz bardzo mało. Cieszy mnie to, mamy wszystko zrobione na mapie, co się dało. No, oprócz tych tam rybek, bo to się niepotrzebne. I tepamy się do misji głównej i zobaczymy, co nas czeka w końcu.
Il cherche les ennuis. Stupide animal. Personne n'apprécie ce genre de comportement. Apprends à te tenir, animal.
Misje misjami, ale mamy tu wszystko zrobione. Nie potrzebuję tych rzeczy. Biali sobie tu żyją jak w śmietanie. Czekajcie, nosek. Ach, mam dzisiaj tak zatkany nos. Nie wiem, o co chodzi. Dzisiaj tak kichałem w pracy. No jak nigdy, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Już mówię, pięć, co się dzieje? Sześć. Mówię, co jest, kurde? No i po sześciu się skończyło. Ale potem był drugi epizod też. Mówię, kurde, aż za dużo, nie? Aż za dużo. Ach, już myślałem, że czarni usługują białym.
Monsieur Adewale, the Mayon cause has made an ally of you. Augustin speaks highly of your help.
I do not know how much longer I'll be able to continue, but the Maroons are outstanding warriors. Augustine has provided me with everything I might need to get by until I return to my brothers.
I believe you owe me a parcel then.
Let me hold it a while longer, for safekeeping.
You are not a man of your word.
My word was perhaps. It stands.
How little you must think of me.
On the contrary, you have maintained your freedom among the French by the deft handling of your indispensable business. I respect you highly. What would be a fool to trust anyone so clever so soon?
What a keen eye and sweet tongue you have. Since you cannot provide me with the one thing I truly desire, I hope to compel you to demonstrate some respect by some other means.
I would consider it.
I need a careful and observant man to investigate the Gouverneur. I must know what distracts him and why he enforces the Code Noir ever more strictly. The lives of the slaves depend on it.
I share your curiosity.
I'll pay you this favor for the slaves.
Perhaps there is some honor in you yet. You will need a disguise. Please, change into these.
No dla niego to może być cios, bo jednak to jest jego, wiecie.
A slave's rags. What do you mean by this indignity?
No właśnie.
Do you mean to see me recaptured?
Indignity? Do you hold your enslaved brothers in such low esteem?
Do you hold any man in high esteem? Or are we all pawns to you?
Ha! You should be so lucky. There is no trick. It is only that, well, the Gouverneur de Fayette will host a soirée soon. And imagine, I am not invited. <laughs> The excess of the occasion calls for an abundance of supplies to be delivered to his mansion. That's where you come in. With your crate, you will blend in with the men delivering the goods. Once on the grounds, you can spy on the good gouverneur.
Will the overseers not notice one man extra? Or are you simply unconcerned for my well-being?
<laughs> I've never met an overseer who could tell two slaves apart. Nevertheless, be careful. I sense you are as bright as you are strong. You will figure it out.
To pewnie ta skrzynka.
Yes, ma'am.
Here they come. Join the line. Be careful.
What's going on back there? Fall in line!
No kurde, to jest fajne.
Who are you? A friend.
Co jest za jeden?
This is a joke to you. No. You will get us all killed. Shh.
No ale to zniewaga, tak jak mówiłem, bo wiecie, on był niewolnikiem, więc tak się może poczuć.
Another fete for the pig? Shh. You are too complacent.
Excellent. Put the crates down there, cher messieurs.
All right. Enough uh, socializing. Back to work. The grounds must be fit for a king when my guests arrive. Lazy bastards. A lot of them should be whipped. I'm a prince, you realize? I'm a prince for putting up with it.
Kurde, nie, to są czasy straszne.
Ah, my feet hurt.
What good is complaining?
What good.
I will remember you said that.
Quiet now.
Biedni ludzie, nie?
Friend, does the guard change often?
As often as night moves today.
Thank you.
If you are a friend, prove it, Blanc.
Hmm.
Toi, tu essaies vraiment de t'enfuir? Reviens ou tu vas le sentir passer. Arrête-toi.
Dobra, to jest bejtowanie, żeby on tu przyszedł do mnie. Gdzie on kurde jest?
The expedition will cost more than our initial calculations suggested.
I heard you gave Bastian's girl a jewel worth more than half the fleet. Does this account for the missing fund?
The funds I released last month.
Well, the science of navigation is expensive.
I dare say it is, if you measure every fathom in perfume and silk.
If no suitable Spanish vessel is available, could we not use a French ship?
Are you trying to start a war? The treaty between our nations is fragile. We cannot afford any suspicion of smuggling.
Your name will go down in history with mine if you supply the funds and the ship.
Thank you for the offer, but I have an expensive colony to govern.
With the volume of slaves you import, I'd have thought you'd have gold to spare.
Even free labor is not free, my friend. Slaves are expensive to replace. The poor beasts expire before they can reproduce.
Even your slave ships would benefit from improved navigation. Fewer accidents.
Now that is interesting.
No dobra, teraz muszę się stąd wycofać.
You want to fight, do you?
No, sir.
Come on, if you're so strong.
Lousy drunks. Hurt him, and it's me who'll make you.
Il faiblit! Ne le lâchez! Come on, then!
Hey, tu finiras six pieds sous terre. Ne le laissez pas bouger.
No i pięknie. <laughs> A zrobiłem tam bączki.
Alors, what have you learned?
The governor is overconfident. Despite his guard, I could have ended him with my bare hands. He would have deserved it. What makes you believe you need him?
I keep my friends close and my enemies closer. Which camp are you in? Will you tell me what you have learned? Who distracts him?
A bold-faced scientist, Godin, hounds the governor for funds. Something about an expedition, navigational secrets.
Why is this the first time I hear of him? Has my whole network turned against me? Does the harbor master think I give him my best girls out of kindness?
Do you wish me to investigate further? I admit, as a man of the sea, the science of navigation intrigues me.
No. Yes. I don't know. As you wish, but leave me, I must think.
Uhuhu. No nic. W kolejnym odcinku myślę, będziemy kontynuować, bo nie chcę chyba zaczynać teraz tej misji, bo nie wiem, wskaźnik postępu. A, jeszcze tu są jakieś misje. Dobra. Ale to w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.